Noworoczne spotkanie starosty nowotarskiego było okazją do podsumowania intensywnego roku oraz zapowiedzi kolejnych działań. Minione miesiące upłynęły pod znakiem inwestycji w edukację, infrastrukturę drogową, ochronę zdrowia, pomoc społeczną i kulturę. Największą część budżetu powiatu stanowi edukacja. Szkoły prowadzone przez powiat kształcą prawie siedem tysięcy uczniów. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zrealizowano również inwestycje drogowe o wartości prawie sześćdziesięciu milionów złotych, a na kolejne zadania zaplanowano ponad sześćdziesiąt trzy miliony złotych.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty był okresem intensywnej pracy i dużej aktywności powiatu. W bardzo ważnym obszarze, jakim jest edukacja, która stanowi większą część budżetu powiatu, nasze działania były prowadzone w zakresie pełnej koordynacji nauczania. Obsługa organizacyjna zadań powiatu w obszarze edukacji prowadzona była przez Powiatowe Centrum Oświaty. Szkoły i placówki prowadzone przez nasz powiat zapewniają naukę i wychowanie ponad sześciu tysięcy siedmiuset uczniom, w tym dwustu sześćdziesięciu uczniów i wychowanków szkół specjalnych oraz ponad dziewięćdziesięciu wychowanków bursy. Uczniowie szkół pod opieką naszych nauczycieli osiągają liczne sukcesy.
Podczas spotkania podkreślono także wsparcie dla Podhalańskiego Szpitala Specjalistycznego w Nowym Targu oraz działania w obszarze pomocy społecznej i rynku pracy. Wręczono medale powiatu nowotarskiego, a starosta podziękował samorządowcom i mieszkańcom za współpracę oraz złożył życzenia na nadchodzący rok.